Taki normalny facet z wyglądu, normalne warszawskie osiedle, mieszkanie w bloku i taka niesamowita sztuka. Jak przypisujemy ludziom jakieś cechy, to wydaje się, że dotyczą one jakby wszystkiego już, i wyglądu, i tego, co robi, i czym się zajmuje, jak się zachowuje, a tu jest taka rozbieżność, prawda? Zwykły facet z wyglądu, a malarstwo zupełnie z innej epoki. Kiedy byłam jeszcze całkiem małym dzieciakiem, to moim ulubionym obrazem była płonąca żyrafa Salvadora Dali. Zawsze miałam skłonność do obrazów, które były jak nie surrealistyczne, to jednak oderwane od rzeczywistości. Obrazy typu martwa natura czy jakieś widoczki niespecjalnie mnie fascynowały, ale uwielbiałam takie dziwne obrazy, które przedstawiały jakieś dziwne istoty. Potem dowiedziałam się o istnieniu Bruegla, Boscha i to były moje ulubione zawsze obrazy, grafiki. I Beksiński się super wpisuje w te moje gusta, jeśli chodzi o sztukę. Ja się oczywiście na tym kompletnie nie znam, po prostu mówię o tym, co mi się podoba.